Cześć, jest wtorek, 21 kwietnia 2020, czyli dzień po tym, jak uroczyście w całej Polsce otworzono lasy, które kilka dni wcześniej z kolei uroczyście zamknięto. Jeśli oglądacie to w przyszłości i nie wiecie, co się w marcu i kwietniu u nas działo, to przypominam, że jesteśmy w środku globalnej pandemii. Ostatnie tygodnie przesiedzieliśmy solidarnie w domach i gdy tylko usłyszałem informację, że będziemy mieć ten przejaw wolności, będzie można gdzieś się wybrać na szlak, to zabrałem ze sobą brata i ruszyliśmy w Beskid Sądecki, konkretnie do Łomnicy Zdroju. Po pierwsze, że tutaj mnie jeszcze nie było, więc sam jestem ciekaw, co te szlaki mają do zaoferowania. A po drugie, wydawało mi się, że ten szlak będzie pusty, unikniemy tłumów, ludzi, co w dzisiejszych czasach jest wskazane. Jak na razie nie spotkaliśmy kompletnie nikogo, więc zapowiada się całkiem fajna wycieczka. Idziemy niebieskim szlakiem na Halę Łabowską, a jego początek wygląda tak. Trochę się zagadaliśmy. Tak to jest, <laughs> jak człowiek po kilku tygodniach wyjdzie wreszcie z domu. Poszliśmy tamtą ścieżką na wprost, kiedy tak naprawdę musieliśmy skręcić tutaj. Oczywiście ścieżka jest oznakowana świetnie, ale jakoś to przegapiliśmy. Ruszamy dalej. Ok, teraz już na pewno się nie zgubimy, ale tym razem już na pewno. Wreszcie zaczynamy podchodzić do góry, co po początkowym odcinku jest miłą odmianą. Zobaczymy, jak długo ta odmiana będzie miła. Ostatnie kilka tygodni spędziłem w fotelu, na krześle, na kanapie albo na zmianę z łóżkiem. Ale jest naprawdę fajnie, kompletnie pusto, cicho. No i powoli robi się zielono, czyli tak wiosennie.
Jesteśmy na nieprzewidzianej przymusowej przerwie. Góra okazała się bardziej stroma niż się wydawała z dołu. Sprawdzałem to nawet na mapach i według nich na odcinku kilometra trzeba tutaj podejść ponad 250 metrów w pionie, co może nie jest jakąś zawrotną wysokością, tak normalnie, natomiast w Beskidach jest już odczuwalne, zwłaszcza że podłoże jest niesamowicie suche, pełno suchych liści, które wylatują spod nóg, a przynajmniej tak to sobie tłumaczymy.
I know it's hard when you don't get the time to do the things you gotta do. Always moving forward, always on the go. I hope you take a moment to take it slow. Let me be the one to ease your pain. Let me be the one to ease your pain.
Jak widzicie, dotarliśmy na jedną z większych polan, które mija się w drodze na Halę Łabowską. Ta hala zapewne też ma swoją nazwę. Sprawdzałem to nawet na mapie, ale niestety nie udało mi się zapamiętać, więc postaram się je Wam podpisać, żebyście wiedzieli, co mijaliśmy. Ten leśny odcinek okazał się może trochę problematyczny. Na szczęście nie był zbyt długi. Szybko wyszliśmy ponad granicę lasu. Ten teren fajnie tak falował. Trochę otwartego terenu, trochę leśnego. W międzyczasie pojawiły się też Tatry na horyzoncie. Co prawda skryte śniegiem, co sprawia, że mają swój urok, ale przez to dosyć trudno było je wypatrzyć w tym jasnym niebie. Mimo wszystko jest świetnie. Czuć już wiosnę w powietrzu. Fajnie było wybrać się po tych kilku tygodniach wreszcie gdzieś na spacer. I chociaż kondycja nie dopisuje, to dzielnie idziemy w stronę Hali Łabowskiej i tam zobaczymy, co dalej.
Came here from nowhere, going towards the No. Let me be the one to ease your pain. Let me be the one to ease your pain. Baby, take a break. It'll be okay. Let me be the one to ease your pain.
Do Hali Łabowskiej pozostało nam dosłownie kilkaset metrów, według tego znaku 400, więc raptem kilka minut marszu. Później na tamto rozdroże, które widzieliście, wrócimy, bo w planach mamy odwiedzenie jeszcze hali pisanej, czyli będziemy musieli wybrać czerwony szlak, no ale zostawimy sobie to na później. Na razie zobaczymy, co tutaj widać, zwłaszcza że nie byłem w tym rejonie Beskidu Sądeckiego jeszcze, no i trochę mnie to ciekawi. I jesteśmy, ale zaskakująco szybko, no nie? Albo nas ten znaczek okłamał, albo jest tutaj bliżej, albo my mamy takie tempo rewelacyjne po tym początkowym fragmencie podejścia. Dostaliśmy skrzydeł na wypłaszczeniu. No i hala Łabowska wygląda tak. To, co mnie interesowało, czy widać z tego miejsca Tatry, to na pierwszy rzut oka wydaje się, że nie widać. Ale widać inne rzeczy.
I've been walking in the country, oh, and I've been chasing after my shadow.
Nasz spacer trwa w najlepsze. Opuściliśmy halę Łabowską. Nie zabawiliśmy tam zbyt długo, bo strasznie wieje, a ten wiatr jest okropnie lodowaty dzisiaj. Coś tam zjedliśmy, rozglądaliśmy się po okolicy. Tak jak myślałem, Tatry nie widać. No i wróciliśmy w stronę tego rozwidlenia, które pokazywałem Wam wcześniej. Tam porzuciliśmy na dobre oznaczenia niebieskie i teraz zmierzamy wzdłuż tych czerwonych w stronę hali pisanej. To będzie nasz kolejny cel. Maszerujemy takim otwartym lasem, chyba bukowym. Trochę szkoda, że jeszcze nie jest zielono tutaj wyżej, ale maszeruje się fajnie. Te drzewa tworzą taki ciekawy szpaler. No i wiadomość dnia, wreszcie minęliśmy jakieś inne osoby na szlaku. Ktoś też postanowił skorzystać z tej odrobiny wolności. I według map mam mniej więcej 1,5 godziny do hali pisanej, więc lecimy.
Pink clouds rolling through like ships in the sky. I felt a sadness in my heart then, but I don't know why. I hold on to life in the palm of my hand. I think God must really love this land. And no heaven above can't stop me now. Darling, I love walking around, yeah.
Ciężko, nie?
Co?
Ciężko, nie? Przed chwilą, dosłownie kilka minut temu, minęliśmy halę pisaną, czyli nasz drugi cel dzisiejszej wycieczki. I tak szczerze mówiąc, gdyby nie tabliczka z jej nazwą, to pewnie nawet bym nie zarejestrował, że właśnie ją mijamy. Trochę jest niepozornym miejscem. Z dwóch tych miejsc, z dwóch tych hal, które dzisiaj odwiedziliśmy, Hala Łabowska zdecydowanie ten pojedynek zwycięża. A teraz ruszyliśmy dalej wzdłuż żółtych oznaczeń. Nie zostawaliśmy na tej hali zbyt długo. Widoki są raczej ograniczone. W planach mamy domknięcie tej pętelki właśnie żółtym szlakiem, który sprowadzi nas w stronę Łomnicy Zdroju. No i tam z powrotem znajdziemy się na parkingu. Mam nadzieję, że jeszcze trafimy na jakąś małą widokową polankę, żeby nacieszyć oczy przed zejściem na parking. No ale zobaczymy.
Zbliżamy się do końca naszej wycieczki. Chyba, bo mieliśmy kłopot, żeby wbić się <laughs> znowu na właściwą ścieżkę, ale tym razem nie jest to nasza wina. Schodziliśmy sobie żółtym szlakiem po drodze. Fajne były widokowe polany, nawet Tatry się pokazały. Co prawda było już jasno, świeciło słońce w tamtym kierunku, więc dosyć mocno zlewały się z tłem. Ale i tak jak będziecie się wybierać, to warto o tym pamiętać. No i schodziliśmy żółtym szlakiem, którym można dostać się na sam dół, do Łomnicy Zdroju, ale to wydłuża całą pętelkę, a my wydłużać jej nie chcieliśmy. Na mapach zaznaczona jest taka zielona ścieżka, jakaś droga gminna i to właśnie tam planowaliśmy się udać, ale to odbicie jest tak niefortunnie zaznaczone, w zasadzie nie jest zaznaczone, nie ma żadnej strzałki ani szlakowskazu. Trzeba... Nie <laughs> będę wam tłumaczył, co trzeba zrobić. Po prostu schodząc z żółtej ścieżki trzeba wykonać nawrót praktycznie o 180 stopni i poszukać już po wyjściu z lasu zielonych oznaczeń. No i mam nadzieję, że jesteśmy na dobrej ścieżce i pojawimy się niedługo w pobliżu parkingu, gdzie tę pętelkę zakończymy. No i to w zasadzie tyle na dzisiaj. Naprawdę fajna to była wycieczka, więc miejmy nadzieję, że zakończy się happy endem. Jeżeli Wam się podobało, oczywiście zachęcam do subskrybowania kanału. Do zobaczenia, cześć!